Ech, daleko jeszcze, bo nie widzę. O, to już chyba jest ten salon Audi, bo właśnie chciałem kupić auto, ale dlaczego tutaj jest Ford Transit? Ale tutaj podejrzewam, że to jakiś serwisowy. Dobra, tutaj mają Audi, tutaj widzę fajne. Fajne, o kurde, ale tu mają fajne te Audi te. Dobra, to idę. Tutaj chyba jest wejście, to tędy wejdę sobie ładnie. O, dzień dobry!
O, dzień dobry.
Ja ogólnie bym chciał kupić jakieś Audi, które jest najtańsze, ale takie fajne dość.
Okej, ale tutaj ze środka czy na zewnątrz tu stoją?
Z dworu, z dworu.
Okej.
Nie wiem, ja ogólnie mi się podoba to, a jaka jest tego cena, tego czarnego?
Tutaj, tego gdzie skacze przy nim?
Tak.
O kurde, panie, 350 tysięcy.
O kurczę. A to? A RS7?
Jakoś 250 tysięcy.
Aha, a to Q7?
To już klient sobie zażyczył. Zarezerwowane.
Aha. A można kupić z tamtego parkingu?
Nie wszystkie, ale można.
Dobrze. To za ile będzie to?
A do ilu tysięcy by pan chciał kupić?
Do 100 mnie stać.
Mhm. Ta tutaj kosztuje 40 tysięcy.
Mhm. A to?
Tak 120, 130.
Mhm. A może to pierwsze tutaj można kupić?
Tak, tak.
A za ile?
Czekaj, to akurat jest za 70 tysięcy.
O, dobrze, to ja wezmę to.
To idziemy kwity rozliczyć do środka.
Dobrze. O kurczę, a tutaj macie, widzę na serwisie jakiegoś Mercedesa.
Papierki.
O kurczę, ale fajny.
No.
Klienta. Dobrze, to tutaj.
Proszę pana, pan chce się ze mną przejechać?
Tym Mercedesem?
No, ale prowadzić nie mogę dać. Ewentualnie na pasażera.
Nie, dobrze, to nie. <laughs> Dobrze, to ja właśnie tamto auto za 70 tysięcy. Dobrze, proszę tam.
Tutaj proszę papierki. Tutaj proszę papierki podpisać.
Dobre.
Dziękuję.
Okej, dobrze, to mogę iść?
Tak, tak.
A, i przelew zrobię już, dobra. Muszę zrobić przelew. Ma pan pieniądze?
Tak, są.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
O kurde, ale się jaram tym autem. O kurde, jestem ciekaw, jak on działa. Po prostu jestem tego bardzo ciekaw. Jezu, kurde, ale fajne. Będę się przejechać nim może na autostradę. O kurczę, ale fajne. No fajne. Tutaj policja, uwaga. Dobra, tutaj jest wjazd na autostradę. Kurde, nie mogę podjechać. Takie to słabe, że muszę aż odtąd. Takie to słabe. Kurde, ale to Audi jest słabe. No na reklamację to po prostu złożę, no. O tym się nie da jeździć ewidentnie tym autem, no halo, no. Tym autem się ewidentnie nie da jeździć. O kurde, zaraz mnie tu policja złapie za ten. Ja muszę zadzwonić po jakiś serwis chyba. Dobra, zadzwoniłem po straż. Syrena już działa, tak więc mam nadzieję, że jak najszybciej zaraz przyjadą. No, mam nadzieję, że zaraz właśnie przyjedźcie szybko, bo ja tu jestem uwięziony.
Dobrze, już idziemy.
No sam no nie wyjadę, no. Jadą czy nie? O, jadą. Chyba jadą. Jedźcie szybciej. O, jadą, jadą. O kurczę, ale słaby z nich kierowcy. Uważajcie tam!
Okej, okej.
No.
Pan w tym Audi tutaj?
Tak, tak, to ja, bo ja nie mogę tutaj przejechać, chyba się silnik zgasił i nie mogę odpalić. A pan nawet nie przejechał na syrenach.
O, to tam, kurde, nie trzeba. Proszę pana, maska się zaklinowała, nie możemy otworzyć.
O kurczę, no wiedziałem, że nie mogę wyjechać. Ale coś tam, to ja jadę, ale...
To niech pan wyjdzie z auta. Czy transportować pana do szpitala, czy coś?
A czemu do szpitala? Mi się nic nie stało.
No dobrze, dobrze.
A poza tym szpital jest blisko.
To niech pan...
No dobrze, to co? Zrobi pan, dobrze, to co? Scholuje pan mi jakoś to, czy co, bo nie wiem.
Okej, scholujemy. Albo spróbujemy naprawić. To niech pan już idzie do domu.
A może przepchać, dobrze. To ja idę do domu, dobrze?
No.
Ach, idę. Tutaj mieszkam. W takim biednym domu. Naprawiam to auto, czy co? Idę. Naprawiam to auto. O! Dziękuję panu, dziękuję!
Udało się nam naprawić.
Dziękuję, dziękuję. Dobrze, to jadę jest... Może nie będę jechał testować na autostradę, to się źle skończy. Wracajcie do RPD. O, dobra, jest już wieczór. Idę spać. O, dobra, wstałem, pora jechać na zakupy do Biedronki. Dobrze. To wtedy pojadę może tym, bo tutaj ma mało miejsca, a to ma dużo. Także sobie tym pojadę. Ja zapamiętałem, że dobrze. O kurde, co to są? Policja stoi. Kontrola drogowa?
Tak, tak. Proszę się zatrzymać tutaj na poboczu.
Dobrze. Już jakoś tam dam radę, dobrze?
Może być?
Tak, okej.
Tak więc o co chodzi?
My zrobimy mały teścik i zobaczymy, czy pan wszystko ma sprawne.
Dobrze.
Widzę, że tu bez rejestracji będzie pan musiał zamontować. Proszę zapalić światła.
<laughs> Nie działają.
Dobrze, działają.
Nie działają.
<laughs> Nie, no nie działają. A kierunkowskazy?
Też nie.
Też nie działają. A lusterka?
Działają.
Nie działają. No proszę pana, oj, będzie musiał pan to auto zlikwidować, dopóki pan nie zarejestruje.
Dobrze, dobrze. Ja już jadę. Dobrze, to teraz jadę do sklepu, będę wracał ze sklepu, to pojadę tu do mechanika.
Proszę dać mandacik, proszę, i 400 zł, poproszę.
O kurczę, to mogę.
5 punktów karnych.
Dobrze, to ja się zgłoszę na policję, dobrze, bo nie mam przy sobie.
Dobrze.
Do widzenia.
Do widzenia.
A test na alkohol i narkotyki?
Co?
A test na alkohol i narkotyki?
O, czekaj. Idę po sprzęt. Okej, mierzymy. Dobrze pan. A dlaczego pan powiedział do widzenia? Pan chce jeszcze jednego mandata?
Do widzenia.
Aha.
Dobra, to ja Kurde, cały parking zajęty. No nieźle. To nie będzie fajnie. Dobra. Tu postawić. Kurde, żule pod Biedronką jak codziennie, dobra. Dobra, tutaj pasta do zębów, tutaj jakąś tam gofry, mleko, tutaj karmę dla psa, dobra, idę do kasy. A, loda jeszcze sobie wezmę, nie, tu są wędliny. Tu nie ma lodów nawet w tym sklepie, co za bieda. Dzień dobry, dobrze, dobra. Idę do sklepu, znaczy do domu. Dobra, mam nadzieję, że już nie będą tu stali, że już nie stoją tam. No kurde, jeszcze tym nie wyjadę. Miałem zgłosić się na policję. Zgłoszę na tą policję, tym bardziej, że ją mam koło domu. Ale teraz nie wyjadę.
Dobra. O, już nie stoi. Dobra, ja miałem zgłoszenie. Dobra, jadę. No, ale oczywiście cały parking zajęty. Dobra. Tu tak niesfornie zaparkuję. No, ale niech będzie. Dobra, jest tu ktoś w ogóle? O!
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja potem aha, przepraszam, zapomniałem wziąć pieniędzy, to ja zaraz przyjdę. Dobra, muszę jechać do domu po te pieniądze. Już przyjdę pieszo. A, nawet taki on jest ślepy, że nawet komputer. No, zostały. Dobra, mam kasę, ile to było? 400 chyba, dobra, wziąłem 500, pojadę sobie. Tu nawet też światła nie działają niestety. Dobra, nie działa mi to. To auto mi nie działa, to muszę pojechać Viperem. Jadę! Już na ten komisariat, jadę, jadę. Dzień dobry ponownie.
Dzień dobry.
Dobrze, już płacę ten mandat, proszę.
Będzie 400 zł i 5 punktów karnych.
Dobrze, proszę. Ale się wrąbałem.
Dziękuję.
Dobrze, mogę opuścić komisariat?
Proszę.
Dobra, w sumie nikt nie słyszy, to może zrobię napad.
Proszę pana, wypierdalaj. O ty chuju, gdzie spierdalasz? Chuju. Halo, pomocy.
Uciekaj! O kurde, pomocy! O kurde, tu rożek leży na ulicy, o kurde. Dobra. O, ale też. O kurde, gliny!
Do widzenia!
Gliny!
No.
O kurde, nie, no, mam przerąbane. Dobra, muszę się zatrzymać do tej kontroli.
Proszę się zatrzymać. Będzie teraz 800 zł i 10 punktów karnych. Jeszcze 8 punktów i pan już potrafi.
Dlaczego tyle? Dlaczego tyle? Ja nic nie zrobiłem.
Pan weszedł do policji, do posterunku, zaczął uciekać, nie chciał się pan zatrzymać. Poproszę.
Kartą zapłacę.
Dobrze. To tu mam maszynę. To proszę.